Prawdziwym władcą jest ten, kto panuje nad własnym, wolnym umysłem. Wolność zaczyna się tam, gdzie kończy się strach przed myśleniem. Umysł, który kwestionuje autorytet, chroni własną wolność. Władza jest prawomocna tylko wtedy, gdy służy ludziom, a nie samej sobie. Wiedza rośnie, gdy wiara jest sprawdzana przez rozum. Nikt nie rodzi się sługą. Posłuszeństwo zawsze jest wyuczone. Wolność nie jest chaosem, lecz odpowiedzialnością kierowaną rozumem. Milczący naród powoli daje przyzwolenie na to, by nim rządzono. Tam, gdzie brakuje zgody, nie może istnieć sprawiedliwość. Edukacja jest najsilniejszą ochroną przed tyranią. Prawda nie boi się dyskusji, tylko kłamstwo się jej boi. Prawa powinny chronić wolność, a nie ją zastępować. Rząd, który boi się własnego narodu, już poniósł porażkę. Rozum jest marnowany, gdy poświęca się go ślepej lojalności. Własność umysłu jest cenniejsza niż własność ziemi. Autorytet bez odpowiedzialności to jedynie zamaskowana przemoc. Kto wymienia wolność na wygodę, traci jedno i drugie. Władza powinna odpowiadać na pytania, a nie uciszać je milczeniem. Wolne społeczeństwo buduje się z poinformowanych umysłów. Ignorancja jest najprostszym narzędziem kontroli. Prawa nie pochodzą od władców. Wynikają z samego człowieczeństwa. Niezależne myślenie jest pierwszym aktem wolności. Przemoc może kontrolować ciała, lecz to rozum kieruje społeczeństwami. Zgoda jest moralnym fundamentem każdej władzy. Umysł wychowany do myślenia nie daje się łatwo zniewolić. Wolność przetrwa tylko tam, gdzie ludzie pozostają czujni.
Prawda potrzebuje cierpliwości, nie pozwolenia. Strach kuje silniejsze kajdany niż żelazo. Obowiązek władcy kończy się tam, gdzie zaczynają się prawa ludu. Sprawiedliwość słabnie, gdy prawa zapominają o swoim celu. Wolność jest chroniona przez tych, którzy odważą się zadawać pytania. Władza staje się niebezpieczna, gdy przestaje się usprawiedliwiać. Naród traci samego siebie, gdy ignoruje rozum. Posłuszeństwo bez myślenia nie jest cnotą. Dwa ciche, lecz śmiertelne sposoby pokonania wrogów bez wypowiedzenia ani jednego słowa. Wznieś się całkowicie ponad nich i pozostań niewzruszony wobec ich istnienia. Opóźnione prawa często są prawami odmówionymi. Rozum czyni z poddanych obywateli. Wolność znika po cichu, nie nagle. Po pięćdziesiątce twoim jedynym wsparciem nie jest rodzina. Jest nim dyscyplina, zdrowie, szacunek do samego siebie i kilka osób, które naprawdę cię wspierają. Jesteś tutaj, ponieważ twoje myślenie jest inne.